Dzień dobry, dzień dobry bardzo. Akuku. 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 Słuchajcie, dzisiaj w miarę dobry humor, aczkolwiek pogoda jest tak beznadziejna tam za oknem, jak patrzę. No i w sumie przez to brudne moje okno też, więc może dlatego też ta pogoda taka brzydka. E, dzisiaj yy, nawet nocka w miarę, bo te małe paskudy dwie około piątej dopiero przyszły, więc nie jest źle, nie jest źle. Dzisiaj będzie intensywny dzień. Jadę moje w końcu okulary korekcyjne ogarnąć, wyregulować, może jakieś przeciwsłoneczne. A w przyszłym tygodniu ym, jedziemy na ferie. Więc stwierdziliśmy, że to jest chyba dobry moment na to, żeby zmienić fotelik Zosi. Więc jedziemy zobaczyć na foteliki dla niej. No i zobaczymy, czy będzie problem. Ale już po takiej wstępnej rozmowie z panem właśnie yy, od fotelików, do którego zresztą właśnie dzisiaj jedziemy. No i się dowiedziałam, że Zosia powinna jeszcze tyłem jeździć. Ja wiem, że pewnie co niektórzy też wiedzą o tym, ale u nas, yy, ja pamiętam, że się to nie sprawdzało w którymś momencie, bo Zośka patrzyła na Tośkę i zaczęła się buntować, że też chce przodem, a jak tylko odwróciliśmy fotelik, to zupełnie już inna była, zupełnie inny komfort jazdy. Yy, ona już była spokojniejsza i naprawdę mogliśmy kilka godzin jechać w aucie. Natomiast no, dzisiaj chcemy się przymierzyć do fotelika, w którym będzie ponownie tyłem jechać. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy to w ogóle się uda. Ups, czy to się w ogóle uda nam. Um, no, nie wiem, zobaczymy. Zdam wam relację, um, co i ja. A tymczasem miłego dnia.